Edyto, królowo moja, gdzie podziewa się mój szwagier, twój brat Harold? Dawno go nie widziałem.
Wypłynął na morze. Powiedział, że morskie powietrze dobrze mu zrobi.
Ach, Harold, to z niego niespokojny duch.
Karol Niedzielny, chyba ta burza wyrzuciła nas na wybrzeża Normandii.
Zaraz zobaczymy.
Nie!
Mam cię, ptaszku!
Zostaw mnie, ja jestem szwagrem króla Anglii.
A co mnie obchodzi wasz król i ta głupia Anglia? Ja wyznaję tylko księcia Williama z Normandii. A to, że jesteś szwagrem króla, tym większy to jesteś śmiałko.
O, i gdzieś to znalazł?
Tam, przy jego rozbitym statku.
To Harald?
Tak.
Takie żywe mięsko. Wiesz co? Niepolitycznie by było, by się trzymał, co? Ja wezmę tego kuzyna Anglii. Może koronę mi przyniesie kiedyś.
Dobrze, Williamie, z chęcią ci go oddam.
To se go biorę.
Idź teraz! Masz szczęście, że mój książę cię uratował, inaczej bym już się wymienił za milion kausów.
Żegnaj, kochany.
Aaaa!
Dziękuję, że uratowałeś mnie z rąk tej okropnej bestii Gaja.
Ach, nie obrażaj moich ludzi, czcigodny Haraldzie. Uratowałem cię ze względu na koronę Anglii. Ty nie przedstawiasz dla mnie aż takiej wartości. Co z królem Edwardem?
Trochę tylko jest chory.
Tylko trochę.
Nie wiem, trzech lekarzy ma i każdy inną diagnozę podaje. Jeden, że pożyje jeszcze długo, drugi, że jeszcze pochika parę miesięcy i trzeci mówi, że źle to widzi.
Spójrz na mnie, kochany, nie odwracaj wzroku. Do króla mówisz przyszłego Anglii. Słuchaj, Haraldzie, gdyby, broń Boże, ten trzeci lekarz miał rację, a Edward umarł nagle na kolacji, to czy poparłbyś moje staranie do tronu Anglii?
Oczywiście, że tak.
A czy przysięgniesz na te oto korzonki świętego Patryka? To nie są mrzonki, to są święte relikwie.
Książę William z Normandii, przysięgam, że popieram twoją prawowitość jako następca tronu Anglii na przypadek, broń Boże, śmierci mego szwagra, króla Anglii Edwarda.
Ładnie to powiedziałeś, Haraldzie. Bardzo ładnie. A teraz zjedzmy coś.
A co macie na obiad?
Takie tam króliczki duszone, kaczuszki faszerowane, pasztet z indyka i oczywiście żabki podsmażane z cebulką. <laughs>
Ech, francuska kuchnia dziwaczna. A będzie do tego piwko przynajmniej?
Ha, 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 piwko! Barbarzyńcy, piwko ze jęczmienia zgniłego. Nie u nas. U nas jest winko cudowne, różowe, białe, czerwone i winiaczek. Na przykład Napoleon.
No dobra, wytrzymam.
Królowo droga, mój koniec już blisko. Umieram.
E tam, już 10 lat o tym mówisz i nic. Lepiej przestań już z tym.
Nie, tym razem serio. Źle się czuję. Ale martwi mnie tylko jedno.
Co cię martwi, królu mój fajny?
No, że dzieci nie mamy, a kto po mnie będzie królem Anglii? Najbliższym rodem do mnie jest mój bratanek Edgar, a on się do niczego nie nadaje.
Ja się do niczego nie nadaję.
Widzisz?
Nie przejmuj się, może mój brat Harold zaopiekuje się królestwem.
Twój brat?
Tak.
No, szlachetny z niego rycerz i bardzo dobry człowiek, ale z przeproszeniem królewskiej krwi on nie ma. A może mój kuzyn daleki kuzyn William coś chce?
Nie przejmuj się nim, on jest daleko. Co ci jest, mój królu milutki?
To chyba zawał, umieram.
No i co? Kogo wybieramy? Ja mówię Haralda, co prawda nierozsądny z niego człowiek, ale odważny i silny. Ale co najważniejsze, to jakiś z naszych ludzi, a nie Norweg, a co gorsza Norman.
Popieram to. Po co nam ten William?
Harald na króla! Harald na króla!
Czy zgadzasz się, Haraldzie?
Ja co prawda zobowiązałem się do tego Williama od Normandii, ale to wielka okazja. Okej, okej, dziękuję wam panowie, zgadzam się.
Książę Williamie, najnowsze wiadomości. W Anglii umarł król Edward. Na nowego króla wybrano jego szwagra Haralda.
Och, ta świnia Harold! Nie trzeba było go ratować z łap gija. Kurczę blada, jakby gij! Wepchnął w niego ten kij i gałami by mu wyszedł. Aaaa! Jak tak można mnie oszukać? Ja będę rządził Anglią, bo ja chcę, bo lubię, bo jestem silny. Oni wszyscy są słabi. Harold.
Tylko zapomina, że tylko konie mamy, a to z drugiej strony morza jest. Co, przepłyniemy kanał?
Kochanieńki, po pierwsze mamy trochę kaski, a po drugie wpłynie w nas krew wikingów. Z beczek po winie zrobimy takie okręty, że raz, dwa, trzy będziemy po drugiej stronie.
A jak zapłacić? Mamy pieniądze na te statki, a żołnierzom kto zapłaci?
Kochanieńki, daj tego paluszka. Zaś nic nie mamy, ale tam są owce i kobiety. A tu i tak mamy co mamy. Nie rozwiniemy się wcale.
Też krowy są, nie zapominaj.
No, nasze krowy i owce pojedziemy.
<laughs> Williamie, dobrze myślisz.
Dobrze, będę królem, kochanieńki.
No i co, tam będziesz królował naprawdę?
No bardzo będę królował. <laughs>
Podobno tam pada cały czas.
Zmienimy klimat, no to będą nosić parasole nade mną. Zbudujemy donżony, zamki, przecież to tam nic nie ma, tylko wioski.
Tylko słuchaj, oni tam mówią w tym dziwnym języku angielskim.
Za 50 lat będą mówić po francusku. I nauczymy ich wina pić i będą jedli żabki.
Z cebulką.
Z cebulką.
Oby tak się stało, bracie.
A, tutaj jest ten. Tutaj jest ten. A, widzisz, to jej błąd był, to jej błąd był.
Okej, okej, dziękuję wam panowie, zgadzam się.
I od razu możesz biec. W jedno lecisz tam, Filipina?
Znowu.
No i co, kogo wybieramy? Ja mówiłem Williama, co prawda nierozsądny z niego...
Nie, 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 przepraszam.
Harold!
Ale ty mówisz.
A, ja mówię, o!
Ale schowaj kartkę.
Może być.
Super.